Jak długo trwa młodość i w jakim wieku naprawdę zaczynamy się starzeć? Kiedy i dlaczego należy zwracać większą uwagę na swoje zdrowie? Czy ty też zadawałaś sobie takie pytania? Dowiedzmy się więcej o procesach zachodzących w naszym ciele. Obejrzyj ten film do końca i odkryj 10 znaków, które wskazują, że czas przyjrzeć się bliżej swojemu zdrowiu. Tracisz włosy. Co ważne, włosy mogą wypadać nie tylko na głowie, ale także na innych częściach ciała. Jak tak się stanie, twoje ciało może się starzeć szybciej niż powinno. Dłonie i stopy stają się zauważalnie słabsze. Aby utrzymać zdrowy procent masy mięśniowej, pracuj intensywniej nad swoim ciałem. W przeciwnym razie twoje ręce i nogi będą coraz słabsze i trudno będzie ci nie tylko podnosić zwykłe ciężary, ale nawet wchodzić po schodach. Możesz jednak tego uniknąć, a dieta wysokobiałkowa i ćwiczenia mogą ci pomóc. Sucha skóra. Jak tylko zauważysz pierwsze oznaki wysuszenia, nie odkładaj tego. Zacznij używać kremów i balsamów zawierających składniki nawilżające, takie jak kwasy omega, olej kokosowy, ceramidy i dimetikon. Możesz również użyć nawilżającej maski na noc, przynajmniej raz w tygodniu. Pamiętaj, że im bardziej nawilżona stanie się twoja skóra, tym łatwiej będzie ci walczyć z przedwczesnym starzeniem się. Cykl menstruacyjny jest zaburzony. Zaburzenia miesiączkowania mogą zacząć się już 15 lat przed menopauzą i niestety będzie to sygnał, że twoje ciało starzeje się szybciej niż powinno. Polecamy skonsultować się z endokrynologiem lub ginekologiem i sprawdzić poziom stresu w swoim życiu. Pojawienie się plam starczych. Jeśli zauważysz małe ciemne plamy na skórze, kup krem o większej ochronie. Po drugie, zacznij używać serwatki z naturalnymi wybielaczami składającymi się z lukrecji, soi, arbutyny i niacynamidu. Wreszcie rozważ mniejsze korzystanie z telefonu komórkowego, a przynajmniej dbaj o to, aby używać go prawidłowo. W kilku badaniach argumentowano, że istnieje bezpośredni związek między niebieskim światłem ekranu a pojawieniem się plam starczych. Pierwszą rzeczą, którą możesz teraz zrobić, to otworzyć telefon i włączyć filtr światła niebieskiego. Twoja skóra jest jak papier. Mogą być dwa powody: brak wapnia lub brak równowagi pH skóry. Wszystko, co musisz zrobić, to sprawdzić poziom wapnia i w razie potrzeby zacząć przyjmować odpowiednie leki. Zacznij także używać probiotycznego kremu nawilżającego, który pomoże przywrócić Ci aktywność kolagenu. Problemy ze snem. Wraz z wiekiem poziom kortyzolu w Twoim ciele stale wzrasta. Kortyzol to hormon stresu, który negatywnie wpływa na jakość snu. Dlatego bardzo ważne jest, aby kontrolować poziom stresu i znaleźć własne sposoby na radzenie sobie ze stresem.
Znalezienie odpowiednich spodni jest dla Ciebie coraz trudniejsze. Z wiekiem tłuszcz łatwiej gromadzi się w okolicy talii, a z powodu utraty masy mięśniowej nogi stają się cieńsze i bardziej suche. Ponadto ze względu na zmniejszenie objętości płynu stawowego również stajesz się niższa. Przepis jest taki sam. Dieta, ćwiczenia i obowiązkowa konsultacja reumatologa dla zdrowia Twoich stawów. Skóra coraz bardziej wysycha. Odwodniona i sucha skóra, która nie daje się zregenerować za pomocą kremów, balsamów czy olejków, to kolejna oznaka starzenia się. Siniaki są trudniejsze do wyleczenia. Jeśli twoja skóra powoli się goi, wiedz, że coś jest nie tak z procesami regeneracji twojego organizmu. Jeśli masz którykolwiek z objawów wymienionych w tym filmie, nie zniechęcaj się. Zwróciliśmy na nie uwagę nie po to, abyście uznali, że jesteście już starzy i życie się kończy. Chcemy tylko, abyś dbała o siebie i uważnie monitorowała swoje zdrowie, abyś mogła nadal cieszyć się życiem pełnym energii, wigoru i aktywności.